To był okropny incydent, który przydarzył mi się po tym, jak wykonałem rytuał przywoływania diabła z moim przyjacielem Austinem. Powodem, dla którego dzielę się tą historią, która przez długi czas była głęboko pogrzebana w moim sercu, jest to, żeby przestrzec was wszystkich przed tego typu próbami. Diabły są sto razy bardziej okrutne i potężniejsze od ludzi. Pewnego dnia, siedem lat temu, kiedy Austin i ja byliśmy nastolatkami, znaleźliśmy w internecie sposób, jak przywołać diabła i jak głupcy faktycznie tego spróbowaliśmy. W tamtym czasie nie zdawałem sobie sprawy, że tak właściwie otwieramy piekielne bramy. Wszystko zaczęło się, gdy Austin zaczął rzucać zaklęcie, ale po chwili nagle krzyknął i chwycił się za swój brzuch. Wtedy zauważyłem, że coś wybrzusza się i porusza w jego brzuchu. Austin krzyczał o pomoc, mówiąc, że coś w nim jest. Skóra na jego brzuchu ruszała się, jakby miała zaraz zostać rozdarta i potworny głos wydobył się ze środka jego ciała.
Witajcie, przyjaciele.
Wtedy Austin dostał odruchu wymiotnego i coś, co wyglądało jak czerwony ogon, wydostało się z jego ust. Myślałem, że to halucynacje. Austin powiedział, że diabeł znajduje się w jego brzuchu i poprosił mnie o nóż, żeby sam mógł go zadźgać. Zanim mógł to zrobić, jego mama weszła do pokoju, zaniepokojona krzykami. Jakoś nagle Austin poczuł się dobrze i powiedział, że już nie czuje nic w swoim brzuchu. Wytłumaczyłem jego mamie, co się stało, ale ona mi nie uwierzyła. Potem wróciłem do domu i całą noc bałem się zasnąć. Następnego dnia zadzwonił do mnie Austin i poprosił mnie, żebym szybko do niego przyszedł. Udałem się więc czym prędzej do jego domu, a Austin wyglądał nieoczekiwanie dobrze. Kiedy zapytałem go, co się stało, on tylko się zaśmiał. Zauważyłem, że jego język był przepołowiony na dwie części. Wtedy podszedł do mnie bliżej. Jego oddech był ciepły i śmierdział siarką, więc przestraszyłem się i zrobiłem krok do tyłu. Nagle dmuchnął we mnie strumieniem parząco gorącego powietrza. Odskoczyłem od niego i upadłem na podłogę, zakrywając twarz swoimi rękoma. Moje ubrania w okolicach ramion, gdzie jego oddech zdążył mnie dosięgnąć, były przypalone. Dym wydostawał się z jego ust, jakby jego wnętrzności płonęły. Wziął głęboki oddech, jakby chciał znowu dmuchnąć we mnie tym gorącym powietrzem. W tamtym momencie wiedziałem, że jeśli jego oddech mnie dosięgnie, będę miał spore kłopoty, więc kopnąłem go mocno w brzuch i uciekłem. Wybiegłem na zewnątrz i zadzwoniłem do niego. Kiedy odebrał, zapytałem go, co do cholery się z tobą dzieje?
On odpowiedział potwornym głosem.
Piekło się dzieje. Co robi diabeł? Niszczy, krzywdzi i zabija stworzenia Boga.
Powiedziałem mu, że nie chcieliśmy zrobić nic złego i błagałem go, żeby wrócił do siebie. On tylko się zaśmiał i powiedział:
Dopiero tu przyszedłem, a ty mówisz mi, żebym wrócił? Smutno mi. Będę bawił się z tobą i tym gościem jeszcze przez długi czas. Ha, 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 ha.
Zacząłem płakać i błagać o wybaczenie, ale jedyne co słyszałem, to śmiech tego potwora przez telefon. Byłem tak wystraszony, że się rozłączyłem. Po tym nie miałem żadnego kontaktu z Austinem przez jakiś czas. W ten sposób minęło parę dni. Jednej nocy dostałem telefon od nieznanego numeru, a kiedy odebrałem, okazało się, że to była mama Austina. Powiedziała mi, szlochając: Austin, Austin. Brzmiała, jakby nie mogła złapać oddechu. To, co powiedziała chwilę później, było tak szokujące, że zwymiotowałem. Powiedziała, że Austin został znaleziony martwy w swoim pokoju. Całe jego ciało było poparzone, a jego szczęka była rozerwana. Jego mama nie wiedziała, co się stało. Na miejsce przyjechała policja przeprowadzić śledztwo, ale nie było żadnych oznak włamania. Jedyną rzeczą, która była jasna, było to, że twarz Austina została rozerwana. To, co było jeszcze bardziej przerażające, to to, że od ciała Austina aż do okna ciągnęły się małe, krwawe odciski stóp, ale policja nie była w stanie ich zidentyfikować, ani nawet sensownie wytłumaczyć. Nie byłem w stu procentach pewien, co stało się Austinowi, ale wiedziałem, że była to wina diabła. Jednak nie mogłem nikomu powiedzieć, co nam się przydarzyło. Od tamtego dnia dręczyła mnie żałoba po Austinie. Jednak było coś, co jeszcze bardziej nie dawało mi spokoju. Ekstremalny lęk, że diabeł przyjdzie też po mnie. Więc każdej nocy modlę się do Boga, żeby mnie ochronił. Minęło już siedem lat i przez ten czas przeczytałem wzdłuż i wszerz wszystkie możliwe modlitwy. Czasem w moich snach przychodzi do mnie Austin i prosi mnie, żebym zabił dla niego tego diabła. Myślałem, żeby zemścić się jakoś na nim, ale wiem, że wyzywanie diabła na pojedynek jest jak skok do wulkanu.